Hej, cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, jestem Space Empiria. Dzisiejszy odcinek poświęcę najciekawszym, moim zdaniem, ofertom na Black Friday. Są to <laughs> dosyć dobre oferty wbrew pozorom. Warto jednak uważać zawsze, żeby no nie popłynąć, nie wydać zbyt wiele niż tego chcemy, to, ale jesteście dorośli, jesteście rozsądni. Tym niemniej na takie różne nasze ciekawostki, gadżety, no można będzie wydać sporo pieniędzy właśnie teraz. Zaczniemy od czegoś delikatnego, potem przejdziemy do czegoś większego, a na deserek artykuł z pewnego czasopismu. Czasopisma. To zaczynamy. No i jak powiedziałem, tak też jest okazja na nabycie kolejnego pada do naszej kolekcji. Ja kupiłem <laughs> bardzo oryginalnego pada, czyli całego czarnego, ale jakby uważam, że ten czarny kolor jak najmniej rzuca się w oczy podczas grania, nie rozprasza mnie, ja lubię po ciemku grać, więc podejrzewam, że kolorowy pad może łatwiej go znaleźć, nie wiem. Czarny <laughs> pasuje mi, ale są bardzo ciekawe kolory, przejrzyjmy sobie. No więc czarny to to po prostu czarny, więc nic tutaj ciekawego. Może powiększę to troszkę. E, teraz mamy, tak dziwnie to się ustawiło, nie można tego przesunąć lekko, chyba się nie da. E, ok, tutaj mamy moro biały, a to było też, yy, też fajny kolor, był stalowo-szary. E, stalowo-czarny, stalowo-szary, ale to może w innym sklepie, bo tutaj mamy w Media Expert, ale w innych sklepach poszukajcie też, za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych można kupić i to jest moim zdaniem dobra cena na ten <clears throat> kontroler. E, mój kontroler jak wyzionął ducha, tak z pół roku temu, to szukałem właśnie na darmo w tej cenie sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, jakieś podróbki były w tej cenie w ogóle, warto uważać bardzo. Łatwo się naciąć, więc tylko oryginalny, oryginalnie zapakowany radzę się dobrze zastanowić, żeby nie wtopić. Tym niemniej cena wyjściowa dwieście chyba trzydzieści czy dwieście czterdzieści złotych, a tu mamy za sto sześćdziesiąt dziewięć. No i kolejna oferta. I kolejna oferta to jest y, oczywiście coś, czego ja też często używam, mianowicie V R. Tak on wygląda w rzeczywistości. Bardzo ładny, nie, niesamowicie wygodny. To jest najwygodniejszy V R, jaki miałem na głowie. Znaczy dużo ich nie miałem, bo miałem tylko Oculusa, Rifta i Odyssey Samsunga. Bardzo wygodny. Zresztą o nim powiem za chwileczkę. I uwaga, on jest wyposażony już w kamerę.
Będzie działał, te nowe zestawy powinny mieć przejściówkę. Ja jej tutaj nie widzę w zestawie, ale widziałem, że te nowe kamerki wychodzą razem z tą przejściówką, którą Sony dokupuje, żeby używać jej razem z PlayStation pięć. W razie czego można sobie ją zamówić. Ona do mnie przyszła mniej więcej w dwa trzy tygodnie, ale to jeszcze był taki okres przedpremierowy, więc myślę, że dostaniecie ją w ciągu dwóch tygodni. Do tego zestawu mojego były dodawane troszkę inne gry niż są teraz. Ja dostałem z takich fajnych gier to między innymi Skyrima V R. Niesamowity jest. Zresztą zaraz sobie zobaczymy. No właśnie, Skyrim V R. To jest oczywiście obraz z konsoli. Do Skyrima V R możecie grać używając tego pada, tylko używając pada troszeczkę jest to mało wygodne. Już Wam powiem dlaczego, bo celujemy ruchem głowy, czyli ten celownik przy strzelaniu z łuku jest jakby naprzeciwko nas. Jeżeli chcecie faktycznie poczuć się bardziej wolni, to proponuję od razu udać się do sklepu i dokupić taki zestaw, takich pałeczek właśnie. Wtedy będziemy mogli strzelać z łuku, wiecie, rozciągając to i tak prujemy wtedy pach, pach, pach. Jest to bardzo fajna rozgryweczka, także polecam. Tym razem właśnie jednak nie ma Skyrima V R. Jest za to Astrobot. No Astrobot już był wcześniej. Tutaj widzę, że mamy Resident Evil siedem. Wiecie co, te pięć gier różni się w zależności od zestawu. Tutaj jest na przykład, widzę, że Skyrim V R, ale w innych paczkach są troszkę inne gry. Na przykład widzę, że z, zestaw jest również z takimi grami jak Blood and Truth. To jest też bardzo fajna gra. Mam ją u siebie w kolekcji, aczkolwiek muszę przyznać, jeszcze nie zagrałem. Jest bardzo dużo różnych innych tytułów. A do tej gry przyda się troszkę inny kontroler, już zaraz pokażę jaki. Akurat troszkę inna gra. Blood and Truth może niezbyt dobrze zilustruje to, bo ja tej gry nie miałem, ale możecie, to co teraz pokażę, to jest właśnie taki sprzęt. To jest pistolet, tak, moi drodzy, ale niech was nie zwiedzie to, że wygląda tak niepozornie. Gra się na nim po prostu wyśmienicie. Powiem tak, że Jeśli ta rzecz czyni już samo to, że zestaw V R-owy do PlayStation ma ten Aim Controller, czyni ten zestaw z całą odpowiedzialnością, to twierdzę, bez, bezkonkurencyjnym. Na tym gra się tak dobrze, jak na żadnym innym kontrolerze. Celowanie jest bardzo dokładne i poczucie to, tego, on jest oczywiście wyposażony w force feedback. E, mamy tutaj gałeczki analogowe u góry, gałkę analogową tutaj, więc ruch jest bardzo płynny. Przemieszczamy się tym właśnie guziczkiem, tym do przodu, tym do tyłu, e, tym przemieszczamy się na boki. Celowanie, chodzenie jest bardzo intuicyjne, intuicyjne. Także raz jeszcze zachęcam Was do tego, żeby przyjrzeć się właśnie zestawowi V R od PlayStation, ze względu na też jego wygodę. Wbrew pozorom wyświetlacz również jest bardzo dobry. On nie ma tej tak wysokiej rozdzielczości jak wyświetlacze w tych najnowszych urządzeniach. Tym niemniej Sony dosyć mocno nakombinowało i częstotliwość odświeżania w tego wyświetlacza to dziewięćdziesiąt herców aż. I jest jeszcze jedna kwestia, mianowicie, że on nie ma tych subpikseli, czyli praktycznie wyświetlanie jest dosyć pozbawione tej, tej przeszkadzającej siateczki. Ona jest widoczna, ten ekran nie jest bardzo, mega ostry, tym niemniej prawie że nie widać siatki, która, która często w tych wyświetlaczach V R-owych, na przykład w Oculusie, mocno by nam mogła przeszkadzać. Kolory są bardzo nasycone, naprawdę moim zdaniem jak za taką kwotę to nie ma co wybrzydzać. A troszeczkę dopłacić można właśnie do tych kontrolerów. Z tymi kontrolerami możemy też oczywiście zagrać w takie gry jak w Borderlands, mając jakby dwie bronie wtedy mamy, na, na zmianę możemy nimi strzelać jednym jakby tu, drugim tu, nie tak, tak sobie. Ale najlepiej jest właśnie zainwestować sobie w aim controllera, właśnie w tą, w tą, w ten karabinek. Jeszcze jest jedna taka bardzo lightowa oferta, moim zdaniem bardzo fajna też. Mianowicie do wybranych gier w Media Expert dostaniemy koszulkę. No i ja z tej oferty skorzystałem. Zamówiłem sobie Ghost of Tsushima. Cena tej gry bez żadnych moich rabatów, jakie ja tam miałem, to wynosi sto siedemdziesiąt złotych. Ale zobaczcie też te koszulki, bo dosyć są ciekawe wzory.
No, tutaj mamy przykładowe kilka wzorów. Powiem Wam, którą ja w sobie wybrałem. One normalnie ich cena to jest czterdzieści dziewięć złotych, a tak dodawane są gratis. Ja wybrałem sobie tą właśnie. No, rozmiar musiał być inny, po prostu były za małe, więc to był jedyny rozmiar, chyba prawie że jedyny, który pasował. To tak wygląda ta, co... A, prawda, ciekawa, nie? Taka z tym shieldem. Marvel Shield. No ale jak ktoś jest y, takiej postury delikatniejszej budowy, to mamy właśnie Star Wars. To wiem, że na pewno był ten Interceptor. Ta też była do wyboru. Cyberpunka chyba nie, niestety nie było. I był jeszcze z komiksem Marvela. Taka koszulka. Tutaj jej chyba, chyba nie ma. Nie wiem, czy nie ma jej tutaj na... A, tutaj jest przykładowo. No właśnie, tutaj mamy tą. Tutaj troszkę wyżej. O, ta u góry, nie? To jest właśnie też ta. Także do wybranych gier na, nie tylko na PlayStation, jest kilka tych gier. Zaraz zobaczmy sobie jakie. Również na Xboxa, no sporo tych gier jest do wyboru. Ale z PlayStation z kolei zaraz sobie zobaczymy, co było ciekawego. Moim zdaniem. Mafia, no sto piętnaście złotych, może nie jest rewelacyjna cena, ale gra naprawdę dobra. Star Wars Squadrons działa na V R-ze z PlayStation pięć, ponoć bardzo dobrze, w nieco wyższej rozdzielczości niż na czwóreczce. Warto się zastanowić. Ja osobiście raczej wolałbym na duży komputer tą grę. No nie wiem, bo, bo wyszła też w granicach, myślę, że za jakiś czas trzydzieści złotych będzie można ją na peceta kupić. Jeśli nie macie jeszcze Ghost of Tsushima, no bardzo polecam. Gra jest wyśmienita, ma bardzo duży świat. Reszty nie czytałem, bo, bo nie chcę sobie spoilować niepotrzebnie. No proszę, Red Dead Redemption, możemy Spidermana pierwszego, bardzo dobra gra, wyśmienita. Bardzo dobrze się w to gra. Upadły Zakon sto pięć złotych też jest na peceta, więc kwestia, czy macie dobrego. Jak macie peceta, to chyba lepiej wziąć wersję pecetową może, tym bardziej, że nie ma update'u do PlayStation pięć. Valhalla, tylko że zobaczcie na cenę, edycja Gold jest bardzo droga.
No i nie wiem, co jest z tymi nowymi grami. Są strasznie drogie. Ja nie dam sobie wmówić rzeczy, że, że aż tak bardzo wysokie są koszty produkcji gry, tyle tak mocno wzrosły, że nowe gry kosztują po trzysta sześćdziesiąt złotych, no w jakiejś promocji możecie kupić za trzysta. To jest coś niebywałego moim zdaniem. To należy poczekać, aż rynek sam zweryfikuje, czy faktycznie te ceny, czy w tej, tych cenach te gry będą się sprzedawały, czy nie będą zalega, zalegały na magazynach. No bo jedna czwarta nowej konsoli Microsoftu za, za grę to jest bardzo dużo. Mówię o tej tańszej oczywiście konsoli Series S. I na koniec taka wisienka na torcie, bardzo kontrowersyjny artykuł, ale faktycznie tak jest, już wam powiem, o co chodzi. No i na pewno śledzicie przykładowe, znaczy śledzicie serwis Digital Foundry, bo Digital Foundry przetestowało kilka gier na dwóch platformach, czyli na PlayStation pięć i na Series X. I każda z tych gier cechowała się przewagą Sony. Dlaczego tak jest, trudno mi jest powiedzieć. Spodziewałbym się odwrotnych wyników ze względu na to, że jednak moc obliczeniowa konsoli Microsoftu jest duża. Jest wyższa niż PlayStation pięć, przynajmniej na papierze. W praktyce jednak różnice dochodzą do nawet dwudziestu do trzydziestu klatek. Dokładnie ten artykuł sobie możecie przeczytać. Jak to się dzieje, że, że jednak konsola Microsoftu wypada gorzej. Moje, mo, według mnie te, te gry, w których ona wypada gorzej, widzicie, to jest Valhalla. Zawiera zdzieranie ekranu, oczywiście nie to, spadki poniżej sześćdziesięciu klatek na sekundę. No i właśnie wersja P S pięć działa znacznie płynniej, to prawda, po prostu nie ma tych, tego rwania obrazu. Nie wiem dlaczego, wydaje mi się, że to po prostu należy troszkę poczekać, że konsola Microsoftu nadrobi te zaległości i, i będzie działała równie dobrze jak konsola Sony. Nie wiem, być może wynika to z tego, że jednak deweloperzy musieli przygotować dwie wersje na Xboxa, dwie różne wersje tej gry pod słabszą konsolę i pod mocniejszą konsolę. Może zastosowali pewnego rodzaju obejście problemu i, i po prostu po niektóre algorytmy, niektóre podprogramy są, są takie same i może ta droższa konsola troszkę z tego powodu cierpi. To są tylko moje domysły, że być może też jest to dlatego, ale głównie bym się opierał na, na takiej tezie jednak, że po prostu Microsoft czy deweloperzy dostarczyli jeszcze wczesną wersję tych programów, które nie zostały w pełni zoptymalizowane, stąd też te rwanie obrazu między nimi w Valhalli. Zobaczmy jeszcze, tutaj mamy kolejny Black Ops Cold War. Na PlayStation tryb sto dwadzieścia klatek na sekundę jest znacznie wyższy niż na, niż na Xbox Series X. Codemasters zauważył to właśnie i twierdzi, że zostanie to naprawione w aktualizacji. No i też tak myślę, że tak to będzie. Zobaczmy dalej. Z kolei zobaczmy, Black Ops Cold War w tej, w tym trybie, gdzie mamy śledzenie, śledzenie promieni w ray tracingu z kolei, już wypada znacznie lepiej, bo konsola PlayStation pięć spada do czterdziestu klatek w niektórych scenach oczywiście, a Xbox Series X ma widocznie stałe sześćdziesiąt klatek na sekundę. Czyli te porównania tutaj wyżej wymienione, ja tylko do kilku się odniosłem, do jednej takiej, gdzie konsola PlayStation pięć wypada lepiej i do takiej gry, gdzie wypada słabiej, więc uważam, że tu nie stoję ani jednym krokiem w, z, z, za konsolą, którą po prostu posiadam, tylko mam takie wyważone, sprawiedliwe podejście, więc proszę to, to, to docenić i też nie chciałbym, żeby ktoś krytykował jedną lub też drugą stronę tylko dlatego, że na przykład tą inną konsolę ma. To, to nie tędy droga. Natomiast właśnie sprawa wygląda na razie tak, że ta, te dwie konsole w zależności od produkcji jedna jest szybsza, druga wolniejsza. Myślę, że trzeba troszkę czasu, żeby to wszystko się unormowało. Ale różnice między tymi konsolami na pewno nie będą duże. Tym niemniej jednak zawsze pozostaną. Różnice takie, których konsola Microsoftu nigdy nie, nie doścignie, nigdy nie osiągnie.
Nigdy nie będzie miała lepszego kontrolera niż ten, który ma, czyli nigdy nie, nie, nie będziecie mogli doświadczyć gry z DualSense, haptycznym feedbackiem. Już samo posiadanie tego kontrolera daje to, że konsola PlayStation pięć jest moim zdaniem lepsza. A drugą cechą jest, <laughs> jest chociażby to. Tak, mówiłem, że, że gra w V R-ze na PlayStation cztery była super przyjemna, a na piąteczce jest jeszcze lepsza, więc cóż. Dobra, moi drodzy, to takim optymistycznym pewnie akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wkrótce też będą kolejne okazje, kolejne fajne rzeczy do, do zdobycia, kolejne fajne rzeczy do opowiedzenia. Także zachęcam Was do aktywnego udziału w, na kanale, do napisania własnych komentarzy. Pamiętajcie, że nie warto toczyć piany i, i wykłócać się, co jest lepsze, czy P S pięć, czy Xbox, kiedy już tą konsolę kupiliśmy. Natomiast jak ktoś jeszcze stoi przed wyborem albo zastanawia się, czy, czy zrobić upgrade i na którą konsolę się zdecydować, to na pewno warto wtedy no, pewne argumenty przytaczać. Ale w momencie, kiedy ktoś już daną konsolę używa i jest jej posiadaczem, no to czy warto go przekonywać do tego, żeby kupił teraz konkuren-, no, konsolę konkurencji, myślę, że to jest zupełnie niepotrzebne. Także to wszystko z mojej strony. Dzięki za uwagę.